Hej kochani, witajcie w nowym vlogu. Mamy dzisiaj czwartek. Ja dopiero wróciłam do domu, jest godzina 17. Słuchajcie, jest taka śnieżyca za oknem u nas dzisiaj, że jechałam z pracy chyba, nie wiem, ponad pół godziny. Potem szybko, szybko z Edim, który też jakoś nie bardzo się cieszył, że aż w takim śniegu mamy chodzić na spacer. No ale tak, więc ja dzisiaj szybko, bo tak mówię, wszystko mi się opóźniło przez tą śnieżycę. A za godzinę mam paznokcie, już wiecie, za godzinę muszę być u Oli. Także robię sobie herbatkę. Dzisiaj znowu strasznie mało piłam, tak się śmiałam, jak wracałam do domu, bo wzięłam ze sobą taką butelkę, <clears throat> żeby sobie w pracy nalewać do niej wody. Wiecie, postawić sobie ją na biurku i żeby tą wodę pić, żeby nie zapominać. No i co, nawet nie wyciągnęłam tej butelki z torebki. Tak to niestety właśnie wygląda. Także herbatka z cytryną, z miodem i znalazłam, zrobiłam w ogóle wczoraj porządki w przyprawach, a że bardzo dawno tam nie zaglądałam, to niestety, ale chyba połowę wyrzuciłam, wszystko było niestety przeterminowane, ale znalazłam mielony imbir i mam właśnie w planie sobie zrobić taką rozgrzewającą herbatkę z imbirem. Kiedyś jakoś tak bardziej mi się chciało, to jeszcze dawałam imbir, dawałam zawsze właśnie goździki, chociaż gdzieś mam. Trochę soku albo miodu, zależy na co miałam ochotę, cytrynka, pomarańcza. Że lubię takie herbatki. A ostatnio wszystko <laughs> szybko, szybko, więc chociaż cytryna, miód. No i pomarańcze czasem też, jak mi się przypomni, to sobie kupię. Ale dzisiaj, słuchajcie, jest ten dzień w miesiącu, więc do herbatki wjedzie czekolada. No i słuchajcie, jadę na paznokcie w końcu. Bo pamiętacie, mówiłam wam ostatnio, że robiłam różowe paznokcie i chciałam taki delikatny efekt drobinek, ale nałożyła mi na to taką, nie wiem jak to powiedzieć, taki top z drobinkami i cały ten top po prostu odszedł mi jakby od tego koloru. Wygląda to strasznie. No i dobrze, że dzisiaj idę na te paznokcie. I powiem wam szczerze, nie wiem, co zrobię, jak to ja, <clears throat> ale powiem wam, że zaszalałabym, to może zbyt duże słowo, ale wy wiecie, że ja i jakieś, nie wiem, ozdoby, wzory, zdobienia, to rzadko się zdarza, bo ja się po prostu boję, że jak coś wykombinuję, to będzie mi się podobało przez tydzień i potem przez kolejne 2, 2,5 tygodnia w oczekiwaniu na kolejne paznokcie mi po prostu coś trafi. Więc rzadko robię jakieś właśnie takie paznokcie, raczej takie stonowane, gładkie, jednolite, ale dzisiaj mam na coś ochotę, więc zobaczymy. Może Ola wymyśli coś, co nie będzie jakieś takie męczące na dłuższą metę.
I tak, pytałyście się mnie też, jak z naszym remontem. To jest dobre pytanie. W każdym bądź razie w planach mamy działać w przyszłym tygodniu, bo czas się kurczy. Za niedługo będzie kanapa. My mamy to jakąś totalną, słuchajcie, niemoc. Nie możemy się w ogóle z niczym ogarnąć. Ale znalazłam panele te same, które mi się podobały w Obi albo w Castoramie, już teraz nie pamiętam. Na Allegro, słuchajcie. I na Allegro one są właściwie droższe o 3 zł za metr, ale ta cena jest już z montażem, słuchajcie. Więc chyba się jednak skusimy na taką opcję, bo wydaje mi się, że 3 zł no nie jest aż taka duża różnica. A ktoś nam po prostu to fachowo położy. Nie będziemy się musieli męczyć z tym we dwójkę. Jak się okazało, też ten sprzedawca ma wybór drzwi i ma na stronie napisane, że czas oczekiwania 5 tygodni, więc brzmi już to lepiej niż 12-15 tygodni, ale chcę właśnie tam dzisiaj napisać maila i zapytać się, czy mają coś na stanie, bo jak wiecie, my potrzebujemy dosłownie dwie pary drzwi, jedne do sypialni, jedne do łazienki. No i może się okaże, że będą mieć szybciej dostępne i nam od razu to ogarną, także mam nadzieję, że może jakimś trafem się uda ogarnąć to szybciej. No ale musimy się zmobilizować i już zacząć działać, bo tak jak mówię, czas ucieka i jakoś tak co chwilę sobie myślę, już piątek, już weekend, znowu poniedziałek i wiecie, czas leci, za chwilę się zadzwoni do nas z Agaty, że proszę sobie odebrać kanapę, a my będziemy, wiecie, w czarnej D, jak to się <laughs> brzydko mówi. Dobra, kochani, idę sobie wypić tą herbatkę, osłodzić sobie popołudnie, zbieram się na paznokcie i po paznokciach chyba pojadę od razu odebrać paczkę. Mówiłam wam ostatnio, że zrobiłam zamówienie i będzie kolejne mierzymy, więc jedę odebrać paczkę. Podejrzewam, że ten vlog będzie dwudniowym vlogiem, bo dzisiaj się już chyba zbyt wiele nie zadzieje, więc tymczasem. Nie wiem, czy będziecie widzieć, <laughs> co tam się dzieje, ale tam lecą takie grube płatki. Wieje, jest totalna burza śniegowa. <laughs> Jak wychodziłam z Edim, to jeszcze były czarne ulice. Tutaj, o, tutaj było czarno praktycznie. A zobaczcie, już jest biało. Auta też już lekko zasypane i to <laughs> dopiero co właściwie wróciłam do domu, a już mam białe auto. Mam nadzieję, że na tych paznokciach mnie tam gdzieś nie zasypie. No ale jest pięknie. <laughs> Ja już wam mówiłam, że uwielbiam, jak pada śnieg i jaram się bardzo. Tęsknię za latem, bardziej za słońcem, za takim wygrzaniem się, ale jak jest taka zima, jest biało, pada śnieg, to jest po prostu idealnie. No i wiecie, to znaczy, że będzie dobry warunek na narty. <laughs> Więc zobaczymy, bo może się w niedzielę teraz też skusimy, ale już chyba nie na taką wieczorną jazdę, tylko wcześniej w ciągu dnia, ale zobaczymy, bo w sobotę idziemy ze znajomymi, <laughs> więc zobaczymy, jak długo zabalujemy i w jakim stanie będziemy w niedzielę. Także tak to, słuchajcie, dzisiaj wygląda. Jestem ciekawa, czy w całej Polsce tak sypie, czy tylko u nas na Śląsku taka burza śnieżna. Michał teraz też wraca z pracy i też mówi, że wolno jedzie, że śnieżyca, burza śnieżna i wszyscy jadą 20 na godzinę. Hej, witajcie w nowym dniu, w tym samym vlogu, jednak wczoraj się już nie wyrobiłam, żeby wam jeszcze coś nagrywać, bo słuchajcie, udało nam się sprzedać kanapę, także wczoraj pani przyjechała ją odebrać, więc w końcu. <laughs> Więc tak jak wam mówiłam na początku tego vloga, czyli wczoraj, no, że ten nasz remont tak nam opornie idzie, ale właśnie czekaliśmy na sprzedaż tej kanapy, żeby mieć troszeczkę więcej wolnego miejsca w dużym pokoju, także możemy już powoli zacząć działać i przenosić rzeczy z sypialni do dużego pokoju, co będzie najgorsze, więc w ten weekend będziemy działać. Jeżeli chodzi o moje paznokcie, słuchajcie, to jak dla mnie zaszalałam. <laughs> Zrobiłam, zobaczcie, mam nadzieję, że to się sfokusuje. Takie dwa, trzy właściwie habrowe i na dwóch mam taki szaro-beżowy żel i French też w kolorze habru, tak jak reszta paznokci, także mamy ostrość. <laughs> Także jak na mnie to jest w ogóle mega szaleństwo. No powiem wam, że tak mi trochę dziwnie, że mam dwa w innym kolorze, a resztę taką ciemną habrową. No ale zobaczymy. Coś chciałam zmienić, coś chciałam zaszaleć. I w ogóle słuchajcie, tak się śmiałam, bo poszłam do Oli wczoraj na te paznokcie. No i się mnie pyta, co robimy? Ja mówię, no musimy zaszaleć jakoś. Ola mówi, wow, to co robimy takiego? No i mówię, że chcę trzy w takim kolorze i dwa French. I mówi, Frencha nie będzie. <laughs> Bo mówi, nie ma takiego żelu, wiecie, że na ten, jakby na cały paznokieć, jak robicie French, nakłada się taki cover, nie wiem, czy dobrze to nazywam. No i się okazało, że ten cover jej się skończył. Mówi, taki pech, że akurat, mówi, wczoraj miała 4 klientki, wszystkie chciały French, tylko taki tradycyjny, wiecie, z białymi końcówkami. No i nie mogła wykonać takiego zdobienia, <laughs> bo skończył jej się żel. Ale myślę, że to też fajnie wygląda, także coś całkiem innego. Misiu, co ty tutaj tak piszczysz do mnie? Chciałeś się pokazać? Chodź tu do mnie. No pokaż się. Pokaż się tu wszystkim. Dawno cię nie było? Prawie na każdym filmie jesteś, robaczku mój. Tak? Słuchajcie, Edi też się nadaje na jakieś wyjście do fryzjera, to znaczy ja go zawsze strzygę. O, ale jest taka pogoda. Dzisiaj to w ogóle tak strasznie wiało, jakieś alerty w ogóle dostaliśmy w nocy, że dzisiaj będzie mega wiatr i mogą być przerwy w dostawie prądu, więc stwierdziłam, że nie, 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 to jeszcze nie jest czas na strzyżenie.
Niech go troszeczkę jeszcze to futerko grzeje. Słuchajcie, trochę rozczuchana jestem dzisiaj, bo myłam przed chwilą włosy i takie niedosuszone spięłam i wszystko mi tutaj sterczy. I pytacie mnie tyle razy o ten sweter. Słuchajcie, to jest sweter z second handu, który kupiłam, nie wiem, z 5 lat temu. I to jest taki mój podomowy sweter, bo jest mega ciepły, ale trochę się skulkował, więc może musiałabym go trochę <laughs> odświeżyć, podgolić. I tak, słuchajcie, czekam na Michała, który też za niedługo będzie. I mówiłam wam też wczoraj, że robiłam porządki w moich przyprawach. Tutaj mam taką półkę, gdzie mam jakieś przyprawy, takie i na słodko, do ciast i właśnie takie jakieś, nie wiem, bazylia, wiecie, tego typu rzeczy. I znalazłam też budyń, słony karmel i wymyśliłam sobie, że zrobię sobie taki deser, że zrobię sobie budyń, torebkuś, zrobię budyń, zrobię bitą śmietanę i wiecie, tak zmiksuję potem to wszystko razem do pucharków. Mam tutaj jeszcze taką resztkę orzeszków, kiedyś robiłam na ciasto, mieliłam orzeszki, więc jeszcze mam taką resztkę, więc tak fajnie posypię na górę i będzie taki deser, słuchajcie. Więc tak, zabieram się za deserek, czekam na Michała. Co ty, łobuzie, byś znowu ode mnie chciał? Co ty byś ode mnie chciał, rybkuś? Ty przed chwilą zjadłeś. <laughs> Dobra, zabieram się za deser. Słuchajcie, może nie wygląda to jakoś mega apetycznie, ale jest naprawdę pycha, bo oczywiście już kosztowałam prosto z Thermomixa. 5 sekund roboty. Znaczy budyń musicie mieć zimny, musi być wystygnięty. Dopiero wtedy możecie mieszać z bitą śmietaną, ale to chyba <laughs> wiadomo. No i tak, dołożyłam jeszcze banana. Wyszły 3 takie porządne pucharki. Posypałam tymi orzeszkami. Idzie to do lodówki. No i co? Czekam na Michała i będziemy wcinać taki szybki deserek. Czyszczenie lodówki, słuchajcie, bo ta śmietana chyba była, nie wiem, od świąt w lodówce. Oczywiście cała dobra, żeby nie było. <laughs> Zresztą jakaś przeterminowana by się chyba nawet nie ubiła. No, a powiem wam, wygląda to super. Cieszę się bardzo, że wpadłam na jakiś taki <laughs> genialny pomysł i będzie coś dobrego na popołudnie, do popołudniowej kawki. <laughs> Dobra, kochani, tak wygląda nasza baza. Edi zadowolony, bo nie musi wskakiwać na kanapę teraz, nie, Eduncia? Taką ci pani bazę zrobiła. Zadowolony jesteś, tak? Dobra, degustuj mój dzisiejszy deser z niczego. Jak?
Pycha.
Pycha? <laughs> No, fajnie, co? Może nie będziemy odbierać tej kanapy. Eduncia, jak ci się podoba?
Elegancko.
<laughs> Elegancko, tak?
Na poduchach.
No fajnie, fajnie jest.
Co tu jest w ogóle?
Już ci mówię, co tu jest. Czekaj, muszę postawić. O, jeszcze nawet Eluncia będzie trochę widać. Tutaj jest tak, budyń, słony karmel i bita śmietana.
Mhm. Mhm.
I to wszystko razem wymieszane, banan na górę i trochę orzeszków.
A skąd orzeszki miałeś?
Już co kiedyś mieliłam orzeszki na sernik.
Wow.
I zostały w takim pudełeczku i to posypałam. Tak to wygląda. To wygląda całkiem spoko. Pycha.
No.
Pewnie ma to milion kalorii.
Kto by liczył?
To by liczył. Moje spodnie liczą, wiesz?
Rozstań się z nimi.
Pyszne. A więc słuchajcie, coś z niczego i całkiem spoko to wyszło. A więc tak. Kanapy nie ma. Byliśmy jeszcze przed chwilą na szybko podjechać, zobaczyć panele, bo znalazłam na stronie panele, które mi wpadły w oko, ale na żywo okazały się takie bardzo jasne i takie zimne, nie bym powiedziała.
Mhm.
A te drugie, które mi się podobały, to w ogóle na żywo okazało się, że są białe. <laughs> No ale chciałam wam w ogóle powiedzieć historię, jak ostatnio pojechaliśmy do Castoramy. Mogę opowiedzieć, nie? W sumie nic takiego, ale trochę śmieszne to było.
Może, a co się stało?
No bo tak, Michał ma w swoim aucie tak, że nie ma kluczyków, tylko ma kartę i wiecie, odpala na start-stop samochód, no i jak wychodzi z samochodu, no to zamyka drzwi, samochód sam się jakby blokuje, zamyka, jak odejdzie ileś tam metrów już od samochodu z tą kartą.
Zamyka.
No ja w swoim samochodzie nie mam takich wynalazków. No i pojechaliśmy ostatnio do Castoramy moim samochodem. No i Michał prowadził, podjechaliśmy pod Castoramę, chodziliśmy po Castoramie, nie wiem, chyba z godzinę prawie. No i wychodzimy <laughs> ze sklepu, no i Michał tak szedł troszeczkę za mną, no i ja już prawie podeszłam do samochodu i Michał mówi, czekaj, czekaj, bo muszę znaleźć kluczyki. No ale ja w międzyczasie złapałam za klamkę i patrzę, mówię, samochód jest otwarty. Ja mówię, no ładnie, zostawiłeś otwarty samochód i zapomniałeś, że nie masz karty, że sam się samochód nie zamknie, tylko że trzeba nacisnąć na kluczyku, żeby się zablokował samochód. No i wiecie, tak wsiadamy i nagle patrzymy, <laughs> a w stacyjce są kluczyki. <laughs> Dobrze, że nam nikt tego samochodu, słuchajcie, nie ukradł. <clears throat> Sorry, ale po prostu no mój mąż przyzwyczajony do luksusu, nie dość, że zostawił właśnie, nie dość, że w ogóle nie zamknął samochodu, to zostawił kluczyki w stacyjce. Także sobie tak stała moja 500 pod Castoramą, także jakbyście gdzieś byli z okolic, zobaczyli miętową 500. <laughs>
O, zdarza się.
No zdarza się, no zdarza, tak? Tak, dobrze, że nikt nie ukradł tego samochodu, bo bym cię musiała, wiesz, <laughs> Ale powiem wam, że tak zaczęliśmy się śmiać, chyba przez 5 minut zaczęliśmy się tak śmiać, że z jednej strony byłam taka zła na niego, a z drugiej strony to było takie, no śmieszne z jednej strony. <laughs> No, tak to z panem jest.
Nie, do.
No i właśnie mówiłam Michałowi, że nie dam mu więcej mojego samochodu, bo się okaże, że naprawdę kiedyś ktoś zawinie auto, które będzie otwarte z kluczykami w stacyjce.
Muza gra.
Jeszcze swego czasu, nie wiem czy pamiętacie, bo teraz już tak się nie wozi za bardzo dokumentów od samochodu, bo ma się wszystko to w wersji takiej elektronicznej, przynajmniej nie wożę. Ale na przykład pamiętam, że niektórzy zostawiali dokumenty od samochodu w tym, jak się nazywa, w tej takiej osłonie przeciwsłonecznej, nie?
Mhm.
Jak tak się odkryło, to tutaj był dowód rejestracyjny i dużo osób tak w ogóle trzymało dowód rejestracyjny, więc mówię, jak jeszcze by tak to było, to już w ogóle bierzcie. <laughs>
Pycha.
Już wsunąłeś całe?
No. Nie, dobre było.
To co? Ty jutro podziałasz coś? No bo ja jutro, słuchajcie, mam w planach się wyspać, jedę jutro na rzęsy, potem wieczorem idziemy ze znajomymi w miasto, a wy będziecie działać, no.
No. A my będziemy niby działać jeszcze. To się okaże. <laughs> No tak.
Ale słuchaj, mamy 2 tygodnie, żeby teraz ogarnąć ten remont, bo jak się okaże, że ta kanapa jest szybciej, to ja bym chciała ją jak najszybciej odebrać, żeby no nie stała gdzieś tam na magazynie.
Kupimy panele.
No. A z tymi panelami to wam powiem, że tak, już jestem zdecydowana, bierzemy. No, ale dzisiaj tak właśnie sobie siedziałam jeszcze, szukałam w internetach, co by tu jeszcze, jakieś inspiracji, wiecie jak to jest. Będę teraz miała wszystkie kolory świata, bo mamy tylko telewizor włączony.
No to się potknij o dywan.
Eduńcia, chodź tutaj. No chodź. Dobra, kochani, jem deser.
Jakbyś nie mogła, to ja pomogę.
No ja wiem. A jeszcze jeden jest w lodówce, jakbyś chciał.
Tak?
Mhm.
Się zasłużyłem.
Bo 3 wyszły. Idziesz?
No, a co? Weekend.
No, weekend. A potem mi się, pyta się mnie Michał, skąd ja mam ten brzuch? Ale naprawdę pycham. Też byś zjadł, nie? Eduś? <laughs> Dobra, kochani. Kończę tego dwudniowego vloga o wszystkim i o niczym. Czasem tak jest. Przed nami weekend.
A w niedzielę jedziemy na narty?
Tak.
Czyli znowu nic nie podziałamy?
Z czym?
<laughs> Z czym? Z remontem.
No podziałamy, jak wrócimy albo przed.
Nie, pojedziemy chyba rano na narty, żeby już nie jechać tak późno wieczorem. Jak ostatnio, słuchajcie, pojechaliśmy na narty i my byliśmy na tej wieczornej jeździe w niedzielę, to ja w poniedziałek po prostu byłam tak nietomna wręcz w pracy, że czułam się, jakbym była po jakiejś grubej imprezie. Więc, a w ogóle dzisiaj też tak wyszliśmy z domu, jak jechaliśmy do tej Castoramy. No i ogólnie było tak trochę przypruszone, ale było czarno. My wychodzimy, a tu taka wichura, nie?
Mhm.
Śnieg w 5 minut napadał, taka warstwa, że ja mówię, chyba to nie był dobry pomysł, żebyśmy się zebrali teraz do tej Castoramy na szybko. No ale na szczęście gdzieś tam po drodze przeszło, ale napadało, jest biało. 10 minut i się zrobiło biało.
Pięknie.
Także będzie fajny warun. Bo teraz cały czas też pruszy, nie? Bo to też ma padać. A w tego, że w górach będzie w ogóle już mega.
No, w górach jest.
A pojedziemy w niedzielę też na klepki, czy gdzieś indziej chcesz jechać?
No nie wiem jeszcze chyba, nie.
Ja bym pojechała chyba na klepki jeszcze ten raz. Się tak rozjeździć.
Klepki to ściągniesz z podłogi.
No. Powiem wam, tak nam się nie chce. Z jednej strony by się tak chciało już mieć wyremontowane. I wiemy, że musimy, no nie ma innej opcji, nie ma jakiejś magicznej różdżki, że wiecie, za dotknięciem nagle sam się remont zrobi. Ale tak nam się nie chce. I ostatni remont był ile? 9 lat temu, jeszcze jak się tu wprowadzaliśmy.
Mhm.
I trwał 2 albo 3 miesiące, 3 miesiące chyba trwał remont. Nie no, dłużej trwał remont, bo myśmy w listopadzie odebrali klucze, ale na koniec chyba w grudniu, że tak powiem, wyszliśmy tutaj. No ale to trzeba było trochę, wiecie, zrobić demolki, żeby móc zacząć remontować. No i w maju się wprowadzaliśmy, no to tak 4 miesiące trwał taki remont, tak wiesz. I co? I wtedy mówiłam, Boże, nigdy więcej remontów. I ja dalej pamiętam ten remont. To była niekończąca się historia wręcz. Nienawidzę remontów. Ale z tego co wiem, jak pisałyście mi w komentarzach, to też nie lubicie remontów. Ale potem efekt jest taki, że warto się przemęczyć. Będzie pięknie. Nie?
Pewnie.
Dobra. Kończę. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Subskrybujcie, zostawcie łapkę, jak wam się taki vlog <laughs> o wszystkim i o niczym, jak ja to mówię, podobał. Więc do zobaczenia w następnym filmie.